Witam serdecznie, drogie skorpiony, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też emocje w kartach. Jak się przedstawiają te emocje w kartach na ten tydzień dla skorpionów. Lecimy. Przepraszam, że dzisiaj, ale niestety życie, samo życie. Dlaczego tak się zadziewa? Skorpiony się boją o stratę. Skorpiony boją się straty. Nie bójcie się straty, skorpiony. Widzę, że się boicie straty kogoś bliskiego, żony, matki, kogoś przez sprawiedliwość. To tak jakby skorpiony mają w głowie, że ja stracę żonę, ja stracę dziecko, ja stracę coś tam przez jakieś sytuacje życiowe. Nie bójcie się, skorpiony. Tutaj macie piękną kartę, tu jest energia na skali roku, tak naprawdę na skali życia, na skali roku, ale do skorpionów dociera jakaś prawda, że coś tracą, że coś odchodzi, że coś tracą. Tracą siły do walki o to, co jest piękne, o to, co jest prawdziwe. To jest tak jakby skąpienie, to jest chęć takiego poskąpienia, wyizolowania się też jednocześnie i jest strach, ale nie ma siły walki. A tutaj bym wręcz powiedziała, że, bo tu są karty przeplatane, czyli tak, skorpion na początku tygodnia jest w pięknej emocji do osób młodszych. Mogą to być dzieci, mogą to być osoby młodsze. Podejmuje bardzo takie radykalne, bardzo ciężkie decyzje, ale one są takie słuszne, słuszne z wnętrzem skorpiona. Tak natomiast jeżeli chodzi o drugą część tygodnia, to bym powiedziała, że jest walka o to, żeby czegoś nie stracić, kogoś nie stracić, pracy nie stracić, ale jednocześnie, żeby coś naprawić, bo coś powinno być naprawione, coś musi być zgodne. Tu jest czysta droga, tutaj coś idzie ze sprawiedliwością, tutaj do wiadomości, do skorpiona, ogrom wiadomości idzie, ale decyzje będą dosyć bolesne, one nie będą, Skorpion się myślał, będzie skorpion myślał, że nie trafia ze swoimi, tak jakby nie mógł trafić do kogoś ze swojej rodziny, do kogoś ze swoich bliskich i że tworzy się jakaś przepaść między nim a kimś bliskim jego sercu. Powiem Wam tak, jeżeli chodzi o pracę, to nie widzę tutaj, to jest zawalczenie o siebie, to tak jakby coś tracę, ale mam siłę, żeby coś stworzyć. Tutaj siła, to jest pasja, tu jest czyszczenie. Powiem Wam tak, jest czyszczenie, ale jednocześnie jest dobra energia. Powiem tak, rodzina podstawą. Bym powiedziała dla Skorpiona, rodzina jest podstawą, miłość jest podstawą, związki są podstawą, przyjaźnie są podstawą do wyjścia na czystą drogę, czyli Skorpion sobie poradzi, ale nie poradzi sobie w pojedynkę, tylko poradzi sobie rodzinnie lub z przyjaciółmi. Skorpion idzie do świata, Skorpion się budzi, Skorpion Zaczyna, zamyka energię strachu. Skorpion w tym tygodniu rzuca o ziemię, jak to się mówi, po prostu w czeluść rzuca, słuchajcie, swoje negatywne energie, po prostu wszystko stawia na jedną kartę. Co ma być, to będzie, koniec, kropka, ale boi się, że przez to może coś stracić. Natomiast wydaje mi się, że nie bójcie się, skorpiony, bo rodzina, bliscy, wszyscy są za wami, nie bójcie się. Tu jest poskąpienie przez tydzień, skorpion troszeczkę skąpi na siebie, niepotrzebnie, niepotrzebnie, aczkolwiek powiem tak, być może jest w tym jakaś logika, bo tutaj widzę, że skorpion może sobie pozwolić, ale skąpi. Być może ma rację, bo tutaj karty mówią, że nie masz, skorpionie, potrzeby, żeby skąpić. Natomiast jeżeli tak uważacie, no to ja powiem tak, jak to się mówi, skarpetka najlepszym bankiem, tak więc bardzo dobrze, jak człowiek sobie odrobinę poskąpi, ale skorpion się w tym tygodniu z czymś nie może pogodzić. Nie wiem, czy z sytuacją światową, ogólnoświatową, tak, bo tutaj mamy ogólnoświatową, ale widzi w tym wszystkim jakąś czystą drogę dla siebie, widzi jakieś wiadomości, widzi jakiś postęp. Skorpion jest w tym tygodniu jest w podróży, chcę powiedzieć, że to jest podróżowanie, czysta droga, podróż, wiadomości i jest znalezienie jakiegoś światełka w tunelu, słuchajcie, bardzo dobre znalezienie światełka w tunelu i tutaj będą, myślę, że dobre wiadomości, jeżeli chodzi o Skorpiona i o sprawy zawodowo-bytowe dla Skorpiona, to coś urzędowego będzie pozytywne albo pozytywnie załatwione dla Was, także tak to widzę. Jeżeli chodzi o zdrówko, to bym powiedziała, uwaga na kręgosłup, kręgosłup piersiowy i kręgosłup lędźwiowy i coś się dzieje z kostkami u skorpionów, także tyleż, moi kochani. Pozdrawiam serdecznie, buziaczki, hej, pa.